Czas na pojedynek wieczoru 11. gali Polsat Boxing Promotions w królewskiej dywizji ciężkiej pomiędzy Straszewskim a Stępińskim. Teraz oprócz tych warunków fizycznych, oprócz wieku, oprócz zasięgu ramion, oprócz wagi, przede wszystkim decydować będą umiejętności. W czerwonym Straszewski, w niebieskim Stępiński, który z uśmiechem na ustach rozpoczyna ten pojedynek.
Straszewski dzisiaj już teraz widzę od samego początku walki, że boksuje zupełnie inaczej niż ostatnio oglądany przez nas pojedynek.
Z Klemensem Szczepaniakiem.
Tak, gdzie po prostu tutaj znacznie więcej się rusza i kładzie nacisk na szybkość. Niewątpliwie ta szybkość i praca nóg są atutami młodości.
Dobre zejście Straszewskiego, ale trzeba przyznać, że absolutnie bez respektu dla wicemistrza świata juniorów Jakub Stępiński.
No, Stępiński atakuje, no, ale tutaj też przed chwilą Straszewski już po raz któryś w tym starciu skontrował takim precyzyjnym prawym hakiem na dół, lewym hakiem na dół. Zobaczymy, jakie to będzie miało znaczenie w drugiej i w trzeciej rundzie. Pierwsza runda niewątpliwie wygrana przez pięściarza z Włocławka. Stępiński wie, że jest silniejszy i na pewno będzie próbował do końca przełamać swojego przeciwnika, zamknąć go na linach, ale na razie Straszewski naprawdę za dobrze się rusza. Dobrze ucieka od prawej, mocniejszej ręki Stępińskiego. Cały czas musi być skoncentrowany.
O, bardzo mocny cios w tułów. Skrzywił się Stępiński.
I teraz przytrzymuje.
Poszukał teraz lewego prostego Straszewski. A bardzo często odpowiada tym lewym w tułów rywala.
I kolejny mocny, tak.
Kolejny. No, czuję, że chyba tam siad siedzi. Chyba Jakub Stępiński odczuwa już znacznie te ciosy i kontynuuje dzieło zniszczenia dolnych partii ciała swojego rywala. Taka pięściarska korrida w wykonaniu Straszewskiego.
No i dobra kontra lewym podbródkowym.
Głowa za nisko.
Oś, teraz ten prawy. Bardzo mocny. O parę centymetrów głębiej i byłoby po wszystkim.
No, trzeba uważać. Kategoria ciężka. Nie ma żartów.
Zwycięzcą tego pojedynku przez jednogłośną decyzję sędziów zostaje Jakub Straszewski!
Nie rozumiem.